Kanale, czyli upośledzony Jack Jack rujnuje życie opiekunki, bardzo wam się spodobał, przypadł on do gustu. Więc przed waszymi oczyma ukazuje się najprawdopodobniej opiekunka tego dziecka, którego zaraziła. Cześć, ja jestem Pączek, a w dzisiejszym losowym grańsku mamy Slendrinę. Jeżeli wam się ten odcinek spodoba, to możecie pisać, to w kolejnym losowym grańsku nagram jeszcze jakiś horrorek, a później jakąś lightową grę, żeby nikt nie był zesrany. Ale zastanawiacie się pewnie, ale czy ty w ogóle wiesz, kim jest Slendrina? Nie. Nie wiem. Totalnie nie wiem, kim jest Slendrina. Ale tutaj po prawym górnym rogu widać twarz jakiejś... No ja nie wiem, jakby to można było nazwać. No chyba to raczej jakaś zmora nieczysta, która ją porwała, nie wiem. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, zostawiajcie łapkę w górę, subika, a ja zaczynam materiał. Pomocy! A, czyli my prosimy o pomoc, bo ja nie wiem, o co to chodzi. Znajdź 8 części kartki, żeby otworzyć klucz kabinet. Zejdź do piwnicy, żeby znaleźć całą prawdę o Slendrinie. Podnoś rzeczy, dotykając je. Podnoś klucze i odblokuj zablokowane drzwi. Naciśnij drzwi, aby je otworzyć. O kawałki obrazka i klucze będą się wyświetlały. Unikaj Slendriny, jeśli ją zobaczysz. No i otherwise, a, czyli jak się nie spojrzę, to ginę. Jak się spojrzę, to ginę. Dobra. Easy, medium, hard, czyli od razu zaczynamy od poziomu trudności. No na medium, na medium. My jesteśmy tacy raczej z poziomem naszego przejścia gry. Muszę znaleźć zagadkę Slendriny. Kim ona naprawdę jest? I to jest cała lokalizacja. To ja mogłem to na kompie nagrać, bo ja mam emulator. Oczywiście podgłośnę sobie tą giereczkę. Okej. Mamy znaleźć 8 kartek do jakiegoś głupiego key cabinet. Mapa. Kurde, Slendrina. Maczałaś w palce w kupnie tej nieruchomości? Bo widzę, że stać cię było, dobra. Mamy na początku klucz, ten, czy jak w labiryncie. No to najpierw idziemy w prawo, bo otworzyliśmy. Szczury, kto się boi szczurów, szczury alert. Dobra. To są takie... Wow! To była ona?
Okej. To są, wiecie, takie... To są myszki bezprzewodowe, a właściwie duże tych myszek, które są opanowane przez demony. Te myszki zostały wyrzucone przez graczy i są opanowane przez demony, tak wam mogę powiedzieć. A to co to jest? Karta. A! Nawet na sekundę jej ryja nie mogę zobaczyć. Znaczy widziałem w menu głównym. Skoro ja się muszę przed nią odwrócić, to ja może sobie pójdę ten. Nie, drzwi są zamknięte. Super. Dobrze, że mi o tym mówisz. Teraz idziemy gdzie? Stairs! Czyli idziemy na klatkę schodową zapalić. Żartowałem, nie, ale nic nie biorę, żebyście tam nic mojej mamy nie mówili. Jakby co. Najgorsze jumpscary mi się wydaje, że są na schodach. A wam jak się wydaje? Musicie napisać w komentarzach. Chętnie czytam wasze komentarze. Klucz został zużyty. Widać, że ten dom po remoncie, bo skoro tutaj nic nie ma i więcej, tylko jakieś kartony i jakieś podłogi! Slenderina, nie strachaj mnie! Bo się sobie zamknę. Nie chcę, żebym się w sobie zamknął. Dobra, tu kolejne jakieś szafki. O, kartka. Kartka papieru. Wiesz, co mogę z tą kartką papieru zrobić? Podetrzeć sobie wiadomo co. A ty czym jesteś? Pajączek. Tylko zastanawiam się, to jest postać z menu głównego. Myślałem, że mnie upierdoli. Takiego jumpscare'a nam zapodała, no okej, niech będzie. Stolik! Porozmawiaj, zagrajmy w Kenta. W Kenta zagrajmy. Nie znam zasad Kenta, nawet nie grałem nigdy w Kenta. Ale z wycieczki mi się przypomniało, więc zagrajmy w Kenta. Jak ktoś grał inny. Ja nie grałem. Ja grałem w co innego. Dobra. Drzwi! Kolejne drzwi! Bedroom! Tyle się dowiedziałem. Drzwi są zamknięte! Lecimy dalej. Nie ma co tak gnać. Mamy czas. W końcu włamaliśmy się do czyjegoś domu. Prawda? Mam zegar, bez wskazówek. Zajebisty zegar. Nie wiem, od kogo kupiłaś. Na bazarku za 100 zł. Groszy, przepraszam. To złotówka. Taki matematyk ze mnie.
Nie wliczając moją średnią, no to byłby ze mnie bardzo dobry matematyk najwyraźniej. Dobra. Tu mamy jakieś pomieszczenie. Tutaj Slenderina zamykała ludzi, żeby z nich robić pierogi z mięsem na piątek, czyli na post. Tam jest klucz, świeci, ale najpierw chcę. A! Wiedziałem, że mnie coś blokowało i to jej ryj mnie blokował. Jeszcze się wydziera na mnie ta małpa. Mamy połowę kartek. A to jest obraz starej Slenderiny? To... Nie, to była jakaś jej matka chyba. Nie wiem. Albo babka? Skąd ja mogę to wiedzieć? Gram pierwszy raz w tą grę. Jak zwykle, jumpscary. Tu już coś przez tekstury chce mnie przestraszyć. Na pewno, ja się dam przestraszyć. Wziąłem klucz. Starsza pani. Zobaczmy co... Wszystko z panią w porządku? Aaa! Spieprzyła mi z oczu. A, jeszcze ona, co jest z tobą nie tak? Kochasz mnie czy co? Kluczyk. Tajne przejścia. Tajne zagadki. Tajne zejście do piwnicy, okej. Bardzo tajne, naprawdę bardzo tajne. Naprawdę chcę się dowiedzieć wszystkiego o tej rozwydrzonej małpie. No, a przy okazji, gdybym nie sprawdził tego pomieszczenia, to bym nie wiedział, że to jest kartka. Kartka papieru. Co mogę zrobić z kartką papieru? No mogę się podetrzeć, nie? Jak zabraknie papieru toaletowego na toalecie. Oczywiście w toalecie się mówi, nie mówcie tak do pani od polskiego. Pana! To oczywiście papier toaletowy, samą mapą też się można podetrzeć. I nową drogę nam może wskazać. Będzie rekord komentarzy teraz. Dobra. Tak jak ja będę. Ło, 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 proszę pani, pani się nie wychyla, ja do pani nie przyszedłem tutaj, nie wiem co robić. Kartony, jak zwykle. Jakaś rodzina po przeprowadzce, to ja stąd uciekam, to ja stąd uciekam. Nie no, tak naprawdę. Gdzie, o gdzie, o gdzie jest zjawa? Gdzie, o gdzie, o gdzie jest zjawa? Dobra. Tu nie ma nic, tu nie ma nic. To nowoczesne wygląda, no bardzo nowoczesny klimat. To mi się podoba.
Mamy dwa klucze. Do czego mogą być te dwa klucze? No ja nie, no bo ja wiem. Dobra. I tak trafiliśmy chyba drogą okrężną, nie sprawdzając w ogóle mapy, eksplorując pomieszczenia. Tu jest kuchnia. Dobra. Otwórzmy kuchnię. Ale naprawdę do kuchni trzeba mieć klucz? To ja już rozumiem, że jak w ich rodzinie ktoś zgłodnieje, to musi mieć specjalny kuźwa klucz. A no jak nie ma klucza, to ma przesrane, bo nie ma co zeżreć. A tak w ogóle to spaliła ci się chyba zapiekanka. Ale nowa kuchenka, zajebiste płyty. Zazdroszczę, oj, zazdroszczę. Ale tego ryju to ja nie zazdroszczę. To ja stąd spierdzielam. Grażyna, to ja stąd spierdzielam, nie? Ale ciekawe gdzie. Bo w sumie wszystko już żeśmy... Nie, żeśmy pokoju nie sprawdzili Slendriny. Łocie, pocie, poruna. Ja nie zapomniałem. Kasztaniackie szmule. No ale tu też było zamknięte, ale już zostało otwarte. Okej, dobra, myślałem, że jest zamknięte. Dlatego tak podszedłem. Dobra. One key is used. Wow! Klucz. I sześć obrazków. To jest córka Slendriny. A, nie przestraszyła mnie to. Może się nie zbliżamy do tego obrazu. Może zostawmy to w spokoju. Może, jak prawilni ludzie, znajdźmy jakieś pieprzone osiem kawałków, by dowiedzieć się tajemnicy o tej zasranej grze. Morze jest długie i szerokie i głębokie przy okazji. Morze, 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 morze. Coś przeoczyłem na pewno. Office? Okej, office. Klucz został zużyty. Zarąbiście. Żeby dowiedzieć się, że tu nic nie ma. Po ścianach nic nie ma? Nic nie ma. Nie ma. Gierka trochę niedopracowana. Aaa! Chciałem się dowiedzieć o tobie tajemnicy, małpo, żeby mieć materiał na odcinek. A ty mnie strochosz. To ja stąd spierdzielam. To ja stąd spierdzielam, nie?
Nie, naprawdę. Bo się pogniewamy. No znajdź 8 części. No gdzie jest ta ósma część? To było ostatnie pomieszczenie. Oj, dobra, znajdę na przerwie. Dobra, ziomy, znalazłem. Teraz otwórz key cabinet. To otwieramy key cabinet, nie? Otworzyłem key cabinet i co? You have the cellar key, now find the cellar door. Okej, cellar door is here. Czekaj. Cellar door. Where are cellar door? Jeszcze raz. Cellar door is here, czyli będzie bliżej here. Russian English mother pum. Mother, my mother, a nie mother. Dobra, lecimy korytarzem, nie będziemy się śpieszyć, chyba że wam się śpieszy do zostawienia łapki w górę. Chociaż wątpię. Dobra. W statycznych horrorach takie otwarcie drzwi powoduje nagłe ich zamknięcie. I tak się też stało. No dobra, a mamy nową mapę? Mamy nową mapę Stairs. Dobra, mamy mapę w kształcie odwróconego krzyża. Wiadomo, że tę grę ktoś robił z odwróconych krzyży. Skorzystał. Mapa taka jest. Aczkolwiek. Dobra, tu mamy dwa. Po prawej, jakbyśmy poszli, to mamy jedno i po lewej mamy dwa, dobra. No, a na wprost nie ma nic, więc na wprost chyba nie ma co iść. Ale też sprawdzimy. Okej, okej, and but okej. Dobra, zobaczymy, jakie tajemnice skrywa Slendrina. Oprócz tego, że skrywa się za beczką i zaraz dostanę jumpscare'a. To wcale nie sugeruje, że znam Slendrinę, co nie? Ja po prostu wiem, jak jest, bo gram w horrory. Mam doświadczenie. A to co są? The door is locked! Find something to break it. This albo it. Nie wiem, jak to było, chyba this. Okej, no to idziemy jakiś łom. Kurczę, czaczki, kurcze czaczki. Okej. No to idziemy znaleźć łom. A łom będzie naprzeciwko, albo tutaj, nie wiem.
Okej, let's go. Let's go, moi drodzy. A! Arachnofobia alert! Szkoda, że uprzedziłem sekundę po. Skąd mogłem się spodziewać, no? Mamy skrzynię, nie ma łomu. Z doświadczenia wiemy, że łomu nie znajdę! Bo jestem ułom jakiś, kurwa, a nie łom. Ja jestem taki łom, ale z U z przodu. Rozwiążcie rebus. Dobra, ślepy zaułek. Wiedziałem, że to będzie ślepy zaułek. No po prostu czułem to, no. Nie podarowalibyście mi chyba, gdybym przeszedł całej gry, nie? Dlatego tu jestem, nie? Gdzie ten pieprzony łom? Zaraz normalnie rzucę tym telefonem, nie wiem co. Beczka? Zwykła beczka z pierogami? Po tobie to się można wszystkiego spodziewać, ale jakiejś głupiej beczki z suszonymi pierogami? O, tam widzę, łom się świeci. Serio. Nie, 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 nie pierdziel, nie? Przy beczuni. I probably need to use this crowbar on a door here in the cellar. No to Ua! Kurwa, nie strasz mnie. Co ja ci zrobiłem, Slendrina? Że masz takie złe, kurwa, poczucie humoru. Bo ja nie wiem. Może... A, bo to jest przy wejściu, ale ja w ogóle na mapę nie zaglądam. Czyli po lewej są drzwi jakieś i tam są drzwi na kolejne drzwi, na kolejny korytarz. Kolejne pomieszczenie znaczy. Okej, już się wysłowiłem. Slendrina w tej grze ma strasznie złe poczucie humoru. Nie wiem czemu, nie wiem, czym jej zawadzi. To nie tu? Debil poszedł na lewo. Zamiast pójść na prawo. W sensie ja debil, wy jesteście kochani, mądrzy, najmądrzejsi. Moja widownia jest najmądrzejsza, oczywiście, jeżeli zostawi lajka. <laughs> Dobra, i mamy tutaj... Okej.
Jakieś propozycje do losowego grańska? Pajęczyna, pająki! Kto się nie cyka, ten zostawia łapkę w górę w tym momencie. Dobra, jakaś skrzynia. Jakaś skrzynia. Mam nadzieję, że to to, bo jak nie, to zginiesz, telefonie. Trzy szkielet... Nawet nie zauważyłem tej. To jest rodzina Slendriny sprzed ich ospiej małpy. Czy jak to się tam mówi? Okej, czyli to jest ten duży, to chyba Slenderman, to jest jej matka, a to jest... Wiedziałem, że to jest matka. Znaczy nie wiedziałem, domyślałem się, no ale wygląd jest taki sam. O nie! Jak są okropni! Wyłączaj tę grę, jeszcze dzieci to obejrzą. You managed to find the answer to the mystery of Slenderina. Super, koniec. Nie wiem, jak tę grę ocenić. Naprawdę. Mi się wydaje, że była ona zarąbista. No. Ja oceniam tę grę na dobry, ponieważ za dużo było jumpscarów i w ogóle trochę nie była. Trochę te kartki nie były widoczne do znalezienia i musiałem się męczyć z szukaniem, więc daję tej grze dobry. No a jak chcecie kolejne horrorowe gierki z moim udziałem i z moim darciem mordy, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Polecam was zostawić subskrypcję na kanale, a ja się z wami żegnam. Cześć!